Półtoramiesięczna dziewczynka zmarła w jednym z mieszkań na osiedlu Przylesie w Lubinie. Jak informuje Lidia Tkaczyszyn, rzecznik prasowy prokuratury okręgowej w Legnicy, matka dziecka nad ranem odkryła, że jej córeczka nie żyje.
Wieczorem, dzień wcześniej, późnym już bardzo wieczorem, matka nakarmiła dziecko i położyła je spać. Natomiast wcześnie rano, w takich wczesnych godzinach, stwierdziła no, stan tego dziecka wskazujący na, na śmierć. Zawiadomiła służby ratunkowe. Przybyły lekarz stwierdził zgon.
Sekcja zwłok dziecka została przeprowadzona w Zakładzie Medycyny Sądowej we Wrocławiu. Jej wynik nie dał jednak jednoznacznej odpowiedzi na to, dlaczego dziewczynka zmarła. Potrzebny jest wynik badań dodatkowych, na który trzeba poczekać.
Na podstawie tej sekcji zwłok możemy powiedzieć, że u dziecka nie było zmian ani chorobowych, ani zmian urazowych. Poczynione ustalenia, w tym bezpośrednio na miejscu zdarzenia, a także inne, przemawiają za tym, że dziecko było zaopiekowane przez matkę.
Jak informuje prokuratura, kobieta ma też dwójkę kilkuletnich dzieci, a w opiece nad nimi pomagała jej najbliższa osoba. W domu nie dochodziło do zaniedbań. Nieoficjalne informacje mówią o tym, że dzień przed śmiercią dziewczynki w mieszkaniu została przeprowadzona dezynsekcja.